To przypomnę kartę z historii. Rzeczywiście, kiedy Edison rozpoczął swoją działalność jako ten genialny wynalazca, to był przełom właściwie wielkiej epoki. Kończył się dziewiętnasty, zaczął się dwudziesty wiek, wiek techniki. Właśnie dwóch ludzi, Maxwell i Hertz, spowodowali, że za sprawą fal radiowych bardzo było blisko na kontynenty. W naszym dzisiaj studio sprzęt, który pozwala łączyć się ze światem, a będziemy mówili o łączności krótkofalowej. Goszczę część krótkofalowców z klubu S P dziewięć Karol Józef Maria, Klub Łączności Loków w Siemianowicach. S P dziewięć Irena, Irena Adam i S P dziewięć Roman Cezary Natalia, czyli Eugeniusz Kurzeja, instruktor Klubu Krótkofalowców w Siemianowicach, Klub Lokowski i znakomity operator, jak się dowiedziałem, Maciek Kołodziej.
Irena Adam.
A zatem właściwie wydawałoby się, że tyle lat i nic się nie zmieniło w krótkofalarstwie, a jednak.
A zmieniło się bardzo dużo, dlatego że technika mocno wkroczyła właśnie w nasze tak wspaniałe hobby. Kiedyś to na lampach się pracowało, teraz tranzystorowo, układami scalonymi. Ciekawe rozwiązania przede wszystkim, nowoczesne.
Właśnie, pokażmy naszym widzom tą tajemniczą skrzynkę.
No proszę bardzo, e, transceiver.
Proszę bardzo.
Transceiver to jest ta część, prawda? Jest firmy japońskiej F T dwieście, który jest właśnie zbudowany na lampach i tranzystorach.
Czyli to jest takie już fabryczne urządzenie.
To już tak, to jest fabryczne urządzenie. Taką nowoczesną właśnie aparaturą do pracy w krótkofalarstwie to jest aparatura do S S T V. Konwer- Co to jest?
Co to oznacza?
To jest konwerter nadawczo-odbiorczy. To jest kamera, prawda? I można robić program telewizji amatorskiej o powolnej analizie.
Czyli jakby do tego prze...
Można obrazy przekazywać na drugi kontynent, czyli obojętnie gdzie tylko dochodzi.
Czyli taka odmiana telefaksu, prawda?
Tak jest, tak jest.
Właśnie, bo to jest pewnie nowość, to znaczy poza przekazem fonii dochodzi nam ten przekaz planszowy. Czy to jest możliwe także yy, na korzystanie z tych samych częstotliwości fal?
Planszowy, obrazowy. Yy, tak, oczywiście. To jest w częstotliwości amatorskiej. Amatorskiej. To jest od yy, trzy i pół megaherca do dwudziestu ośmiu w krótkich falach, no i w W K F-ie sto trzydzieści cztery, no i wyżej.
Panie Eugeniuszu, co właściwie jest początkiem całej tej wielkiej frajdy, wielkiej zabawy w krótkofalarstwie? Czy opanowanie teorii, czyli no po prostu trochę wiedzy fizycznej, czy jednak dobra lektura i dobry klub?
A no właśnie. Podstawą to jest właśnie opanowanie teorii. No niestety, bo urządzeń takowych nie można kupić, tylko trzeba samemu skonstruować.
Mhm.
Prawda? I bo to są urządzenia, które w klubie są zainstalowane, ale każdy amator w domu to musi sobie urządzenie sam wykonać. No to właśnie trzeba dużo mieć wiedzy właśnie technicznej, poprzez literatury różne, prawda? Taka jest podstawą.
Pan właśnie chciał zaproponować takie e, kompendium wiedzy.
Tak.
krót, krótkofalarstwa?
To jest mały fragment, można powiedzieć, bo wyszła nowa książka. Maćku, może powiesz, jaka to książka była?
Jest to poradnik ultrakrótkofalowca. Jeszcze niedostępny w księgarniach, ale w najbliższym czasie powinien już się ukazać. Jest to y, zebrana wiedza całości y, zagadnień dotyczących U K F-u, a wiele można także wykorzystać w pracy na falach krótkich.
Maciek, wiem, że ty jesteś znakomitym operatorem. Właściwie na czym polega? Czy to jest znajomość języka, geografii i techniki, czy, czy jeszcze czegoś?
Trudno, trudno to y, tak określić jednym słowem, ale prawdopodobnie no, trzeba, trzeba dużo wiedzieć, y, cały czas y, tą swoją wiedzę rozwijać. Języki są bardzo ważne, na przykład y, językiem angielskim każdy krótkofalowiec powinien się umieć posługiwać, ponieważ no, na całym świecie ten język jest uznany za ten język wszystkich ludzi dobrej woli.
Tutaj jeszcze mamy urządzenie bardzo wspaniałe, bo <laughs> właściwie to zabawa, to jest polowanie na, na lisa.
To jest dalsza część naszej hobby, prawda?
Tak, proszę o prezentację tej zabawki.
Oto to jest odbiornik do radiopielęgnacji amatorskiej, tak zwany łowy na lisa. W paśmie, tak, nie, nie.
A to antena.
To jest jeden odbiornik, a to jest inny odbiornik. To jest w paśmie trzy i pół megaherca, czyli w krótkich falach szukamy radiostacji ukryte w terenie, a tym odbiornikiem szukamy stacji właśnie w paśmie U K F sto czterdzieści cztery megaherców.
Taki dipolowy. No tu właśnie widać. I także to ma swój oczywiście symbol kodowany, prawda?
Yy, no to jest klubowe urządzenie i na klubowych zawodach bierzemy udział w tym, z tym odbiornikiem, dlatego jest opisany właśnie dla nasz znaczek klubowy.
S P dziewięć K J M. Czy radiopielęgnacja jest pewną formą takiej właśnie uciechy, zabawy, czy czymś więcej?
Ach, to jest wyżycie się właśnie, wyżycie się sportowe, techniczne przede wszystkim, bo trzeba w krótkim czasie znaleźć w lesie, tak, w lesie ukryty, e, ukryta jest radiostacja, trzeba znaleźć pięć radiostacji i to jest w kwadracie dziesięć kilometrów.
Lisa.
Do tego jeszcze przychodzą elementy, strzelanie, rzut granatem. Naprawdę ładna frajda, takie mhm. zawody trwają trzy dni, tylko dla młodych, żeby się wyżyć sportowo. Trzeba mieć biegi, kondycję i wszystko. Nie?
Tak, panie Eugeniuszu, Klub Edisona proponuje czasem takie szlachetne hobby. Tym razem zachęcamy na spotkanie z krótkimi falami. Proszę parę słów o tym klubie, który, który przyjmie chętnie tych młodych ludzi, którzy chcą się spotkać w eterze z innymi.
Aha.
Gdzie, jak i jakie warunki?
Czyli, czyli można trafić do naszego klubu.
Tak.
Nasz klub mieści się w Siemianowicach, ulica Pszczelnicza dziesięć. Każdy wtorek, każdy czwartek właśnie mamy zajęcia, szkolimy, uczymy się właśnie tego pięknego sportu. Oprócz tego e, będziemy organizować kurs właśnie dla krótkofalowców od podstaw, z, z telegrafem włącznie. E, Kurs właśnie będzie miał miejsce od stycznia do maja w przyszłym roku.
Czyli zapisy już teraz można dokonać.
W grudniu właśnie można dokonać zapisów pod tym adresem, co podałem.
Bardzo dziękuję, panie Eugeniuszu, i tobie, Maćku.